Ja jeszcze papierosa sobie odpalę, czekaj, wtedy będzie, będę mógł opowiadać o tym, co tu będziemy robić. Kurwa. No dobra.
O.
No będzie śmiesznie. Wyobrażam sobie w tej temperaturze łapać tych groszków.
Tak.
Ale generalnie nasza przygoda polega na tym, żeby wejść na kawałek kamienia, na którym nie ma rzeźby.
Dobra, pierwsze smaki. Zobaczymy.
O kurwa.
No, ostatnio sobie poobijałem kolana. Ha.
Zawsze jak z tobą chodzę na spin, to ubieram długie spodnie.
<laughs> Ja też. Ale fajne to jest, tak.
Właśnie mieliśmy dylematy, czy to obijać, bo to jest na granicy naszej etyki, ale z racji, że był projekt, wisiał jeden ring, różki zrobiliśmy.
Ring był jakiś jeszcze?
Tak, bo to stary, stary niezrobiony projekt.
U góry tam.
I z racji, że, <clears throat> e, że nam się spodobały ruchy, to stwierdziliśmy, że, że jedziemy, brr, brr. Ale jak ktoś się nie wstawi na pierwszy rzut oka, to to wygląda...
No to jak wygląda. Zabawę mam przed nią.
A żeś to Witek zamagnezjował?
Kładziesz na ten puder rękę, a tam liczysz na coś, a tam nic nie ma.
Nie ma białego.
To jest jak znaczenie, wiesz, miejsca na tarcie, na którym nic nie ma, żeby stanąć i nagle ci stoi. Nie do góry, o właśnie. Na tym ku... No. Tak, tak, w takie plecki, końcem palca, no. O, i teraz wrzuć nogę do nogi. Nie? Mamy kolejnego, kolejny kompetytor. Mocne rajbungowe zwierzę.
Się trawą, no.
No.
Zabawę mam przed nią.
Dawaj. Jedziesz to. Jedziesz. Idziesz. Jest idziesz.
Łap za groszka.
Idziesz. Dobrze. Spokojnie, stoi, stoi.
Come on.
Dawaj, dawaj. Jest. Dobrze. Idź. Idź, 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 idź.
Dawaj, nie cipkuj. Come on. Chlasę tam.
Jest. Dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Daj. Dawaj, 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 dawaj.
A, A jest!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, teraz sekundeczka. Pit stop.
Kamerzysta free solo zajebał.
Bez drzewa projekt. <laughs> Zostanie.
Chodziliście tu wcześniej?
Nie. Wyceniliśmy na oko, że z drzewem prosto.
Kop, kurwa, kop tam. Jak Andrzej.
Pokaż, że zasłużyłeś na miano kustosza parchów.
Kurwa, spadam.
Ta twarz więcej mówi teraz jak Merci. <clears throat> Byśmy mieli jasność tam, co tam się dzieje. Come on, come on, come on, come on, come on.
No tak, tylko kurwa, tu jest wszystko. Wszystko, najwyżej się wyjebie na pysk.
To wtedy od razu do Jeleniej Góry. Dawaj, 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 dawaj. Come on.
No wiesz, na brudzie się ślizga. Było jednak...
Na tym mchu, nie?
Tak.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa.
Tu. O, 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 o. Come on, come on, come on. Proszę Państwa,
A dlatego się żyje.
Zabawę mam przed nią.
I bym powiedział, że brzydkie, ale za tą końcówkę ładne. <laughs> Dobra, doszorujcie sobie, chłopaki.
może faktycznie zasłużone sześć trzy za to będzie.
Nie, jak się wyczyści, tam jest pięć plus.
Okej.
Tylko widziałeś, od razu musiałem na nóżkę wejść. Nie szpetnie.
No bardziej musiałeś tak wbić się za kant, nie?
No, myślałem, że wiesz, mnie tarcie złapie. Na żużlu cały czas zjeżdżałem.
No jest.
Dobra, daj blonia.